Pobudka Rumi, Mira i Zoe. Dzisiaj idziecie w bardzo ważne miejsce, więc przygotujcie się. Ubra- Jezu, ale ciemno już jeszcze nadal jest. No, o, robi się już jaśniej. Dobra, gdzie wy jesteście? O. Ubranie, mundurki, bo idziecie dzisiaj do szkoły.
Nie mają tego w szafie?
Dobra. Teraz ym, chodźcie coś przekąsić. Czekaj, zostaw ten lakier. Trzymaj telefon. Trzymaj telefon. Odwrótałaś. Trudno. Dobra, macie telefony. Teraz trzeba wam plecaki wziąć. O. Skąd by tutaj tylko wziąć plecak? Skąd by wytrzasnąć plecak? Dobra, dodajmy jakieś ubranie. Trzymaj. Dobra, dziewczynki. Tutaj trzymajcie nasze, waszego pompompurina, którego zawsze wam to towarzyszy. Ale na razie zostawmy i wychodzimy. Chodźcie do szkoły. Dobra. Dobra, dziewczynki. Robimy fotobudkę. No. Stawajcie tutaj. Zoe, Mira i Rumi. Gdzie wy macie swoje te... Dobra, zostawcie telefony. Dobra. Nie to, nie to, nie to. Dobra i... Oj. Dobra, gwiazdkowe minki. Dobra, zrobimy zdjęcia. Chodźcie. Zobaczcie, mamy wasze zdjęcia. Dobra, na razie to wywalamy. Będziecie tańczyć Goldena. Dobra, to na razie dajcie tu.
Dobra. Dobra, dziewczynki. Tutaj bierzemy wam ubrania. To jest strój Rumi. Proszę bardzo. Mira i Zoe. Dobra, ładnie jesteście ubrane.
Jeszcze Mirze.
Widzę, że jesteście uśmiechnięte. Dobra, no to teraz czas zaśpiewać Golden. Dobra, trzy, cztery,
Czekaj, jeszcze potrzeba yy, tej. Oczywiście mikrofonu. Jest jakiś mikrofon, czy nie ma? Nie, no już tu byłam. No niestety, dziewczynki, będziesz musiała.
trzy, cztery.
Muszę się ustawić, żeby miał takie... Ja już wam dam miny. Chcę mieć po prostu uśmiechnięte, ale no niech będzie tak. Mhm. No, dałam wam miny, to wy je zdjęłyście. Dobrze. Śpiewamy. I was a cloud, I was a low, ha, to jim, ha, ksugi.
No.
Oj, nie udało mi się. Jeszcze raz. I was a close, I was a low, ha, to a gym, ha, sugi, ha, bring the bro, nine and no, ha. But I'm meant to be Ali, do I trying to paper side. Brawo, brawo! Niech żyje, niech żyją dziewczynki, brawo, brawo! Uh, mamusiu, oni, oni się cieszą, bili nam brawa!
Bardzo dobrze, dziewczynki. No to teraz chodźmy do nowego sklepu z ubraniami.
Mamo, ale my w nim kiedyś byłyśmy.
Dobra.
A nie, to jest jakiś inny.
Dobra. Tutaj tak ciemno. Dobra, trudno. Chodźcie.
O, halo. Dobra, Zoe. O, weźmiecie sobie podobne. Gdzie jakiś jeden taki podobny. Dobra, a Zoe będzie miała takie chmurki. No dobra, to Rumi będzie miał takie chmurki. Macie, macie podobne, co nie? No. Kupi, kupujemy wam.
Rum jest najstarsza, więc będzie się trochę wyróżniać.
Dobra. Chodźcie. Poszukamy więcej ubrań. Hmm, co jest może fajnego? O, tutaj widzę coś. Pokaż, Mira. No, idealnie na ciebie. Też kupujemy. O, halo, Mira. O, takie same mamy. O, mundurki też wam kupię. Będzie idealnie. Bo za niedługo macie ten. Dobra, to Mirze, Mira będzie w tym, a wy będziecie w mundurkach idealnie. Dobra, to wy się przebierzcie w to. Bierzemy wam to. Idziemy do kasy. Dobra, kupujemy to, dziękuję. Co w tym koszyku jest? Dobra, kup, bierzmy to do... i wasze ubrania. A wy, dziewuchy, chodźcie. No, jeszcze koszyk naszego. Trzymaj mi, Rumi. I wychodzimy. Chodźmy do naszego kociego raju. Dobra, chodźcie, dziewczynki. No dobra, trochę tak nie przystoi, ale w trochę dziwnych strojach jesteście. Halo, a Zoe? No, Zoe. Czy zjesz sobie margaritę, a Mira sobie zje z tym. Trzymaj, Mira. Jedzcie wszystkie. Dobra, zjedzcie wszystkie pizzy panu. Pan będzie na nas zły. Trudno. Co ja zrobiłam? Jedz. Nie chcesz jeść? Dobra, chcesz jeść. Zjadłaś dwie pizze. Jeszcze jedna panu została. Od dzisiaj wszystko w-, ym, je-, jemy od pana. Od wszystkich panów. Wszystko dzisiaj zjemy. Z każdego stoiska. Dobra, idziemy dalej. Dobra. Teraz tu jemy burgera. Mniam. Mniam. Mniam.
Dobra. Jest tutaj jeszcze jakiś sklep? Chodźcie. Dobra, to zaczynamy jeść. Dobra. No to dziewczyny, ale wyjadłyście. Chodźmy dalej. Zobaczmy, co tam jest. Dalej, dalej, dalej. O, a co my, my tutaj mamy? Sushi, to idealnie coś dla dziewczynek. Dobra, tym razem... O, każdy zje sobie swoje jajko. Ty masz... Kto ma najpodobniej... Dobra, ty masz najpodobniejszy odcień skóry do tego. Ty do tego. No, a ty masz całkowicie podobny do tego. Dobra. <laughs> Idziemy z tymi. O, nic tutaj już nie ma. To nie fajnie. Wyjadłyśmy tutaj. O! Nie. Tutaj Mira została tam, bo ci się tutaj spodobało, co nie? Dobra, lubisz kwaśne. Jedz sobie już tutaj, Mirusia. Chodźmy teraz z dziewczynami. Teraz z dziewczynami sobie tutaj wyjemy. Kupię, znaczy no, ukradamy pączki. No, Mira, wiem, że ci ty nie lubisz za bardzo, ale widzę, że zjadłaś z apetytem. Wszystkiego jest po trzy, idealnie.
Jakoś jest bardzo zła.
<laughs> Dobra. Potrzebuję jeden placek. Dobra, trudno, zjadłaś cały. Raz, dwa, trzy. Teraz weźmy te babeczki jakieś nowe. Tu i tu. No i cukierku trzymaj. Trzymaj. I trzymaj. Dobra, wystarczy. Chodźmy dalej. Trzymaj.